Tu musisz! Różaniec ściągnij!
Stań na platformie.
Już!
Z lewej lepiej, z lewej lepiej.
Ale jedna seria czy
Mocno. Za mało ręka. Mocno ręce pomagają. 2, 1, mocno.
Nie trafiony! Jeden co? Poparzony! Ej, snajper, ej, kurwa.
Nie, nie. Przygotuj się. Trzymaj. Można.
Siła musi ważyć.
Można. O, 392. Prawa noga.
Noga, prawa.
2, 1, można.
To ten włoski model.
Lewa.
A teraz patrz lewa, lewa będzie kurwa. Marek, dawaj!
Jeszcze nie, Marek.
Teraz, Marek! Teraz, teraz, teraz!
Już czy nie? Dobra. Później
Młody się podniecił, nie?
5 sekund jeszcze było do skoku. Za wcześnie, ale
Jo! 1229, brawo Andrzej!
Skoki może zrobić. Podciąganie też.
No dawaj.
Ty robisz tak.
Karczy.
Chyba z jednej nogi jak ja strzelę. Dobry jest czy nie?
Dobry, dobry.
Dobrze było?
Miodła.
616.
No to tak samo jak
się.
On ma tę przewagę, że jest
Teraz też. Albo ty robisz tak.
Jodła.
No.
Jutro wiesz kiedy przyjść.
Bo wiesz, może zrobić tak i spaść. Będziesz miał siłę. Musisz tyle co ja, dawaj.
Można.
Nie denerwuj się, spokojnie. Mocniej!
To widziałem Helio, Helio ma takie jak ja miałem, no i Helio słaby.
Leż.
Go!
Można.
Ale uderzyłem.
Jest, jest. 5, 2, 1, można.
200.
Prawa czy lewa chyba?
Nie strasz. Lewa, można.
Dobre!
3, 2, 1, można.
Wyskoczyłeś taki?
Okej.
Możesz iść.
Dobra.
Dobry jestem czy słaby?
Dobry.
Ja chcę bardzo dobry.
Wszystko powtarzam. Idę przed, 11 i 20. Słucham? No. Na to, że nic nie robiłem, to i tak robię.
Dzieje się tam, dzieje się tam.
Ale z rękami, no.
Można. 3, 2, 1, można. Okej. I lewa.
To jest niemożliwe przecież.
U Marka jest wszystko możliwe.
Ktoś mnie trzymał za nogę. Bo za lewą ktoś mnie trzyma zawsze. Ile lewa?
Skoczył i się śmieje.
Lewa dwa, nie?
To zawsze tyle radości było.
Ale
To jest Totalnie, nie?
nie ma.